Ręce. Ale ludzi, ja.
<coughs> Narodu strasznie dużo.
Jutro jak wejdziemy o ósmej rano, dziewiątej, to...
No ale dwa lata, dwa lata był Keukenhof był zamknięty, nie? No witajcie, parking Lisse, Keukenhof. Niestety będziemy musieli przyjechać tu jeszcze raz, żeby wam pokazać, bo po dwóch latach zamknięcia tego ogrodu jest tyle narodu, że bilety na tydzień do przodu są już zajęte. Ale nic się nie dzieje. Dzisiaj ponagrywamy ładnie te pola, wszystkie z kwiatami, a do ogrodu przyjedziemy tutaj ekstra jeszcze za tydzień.
Ale ten zapach.
Ale pięknie pachnie przede wszystkim. No zobaczymy, jesteśmy blisko lotniska, zobaczymy, czy nam dron wystartuje. Bo tutaj stąd jakieś piętnaście kilometrów jest Schiphol. Jedno z największych lotnisk w Europie i samoloty tutaj bardzo nisko latają.
No zobacz, jak nisko.
No.
Mm. No.
No i samoloty co chwilę latają, nie?
Jest pięknie. Pierwsze pole z kwiatami zaliczone.
Pierwsze pole z kwiatami zaliczone. Północna Holandia. Te widoki wszyscy znamy z widokówek i z różnych przedruków prasowych. Miejscowość Lisse jest najbardziej popularnym miejscem, dokąd w kwietniu i z początkiem maja przyjeżdżają turyści z całego świata, by delektować się cudem natury, jakim są kwiaty. Ilość pól, na których znajdziemy kwiaty wokół Lisse, możemy liczyć w setkach hektarów. Ale to nie jedyne takie miejsce w Holandii. O tej porze roku znajdziemy wiele podobnych miejsc z kobiercami kwiatów, ale Lisse jest najbardziej znane, ponieważ tutaj znajduje się Keukenhof. Niestety, ogród ten pokażemy Wam w kolejnym odcinku, ponieważ nie spodziewaliśmy się aż takiego tłumu i nigdy nie spotkaliśmy się z sytuacją, by nie można było kupić biletów. A odwiedzamy to miejsce co roku, nie licząc ostatnich dwóch lat pandemii. Nic straconego. Dziś, skoro już tutaj jesteśmy, zabieramy Was do jednego z najbardziej znanych kurortów nadmorskich w Holandii, do Zandvoort.
Taki ogródek abyś miała, to,
Uuu, ale budzisz.
to by się musiała z roboty zwolnić.
No nie no.
No pachnie cudnie, nie?
Byłoby to robić.
Pachnie cudnie. Kolejne fajne miejsce do parkowania. Nie wiem, chyba sobie miejsce, chyba może sobie miejsce zmienimy i sobie tu przyjedziemy stanąć.
Na dziko.
Bo tam jest fajnie, ale jest tłok straszny, nie? Wjeżdżamy powoli. Szefowa ostatnie szlify robi przed wyjazdem.
Leci. Droga kiki.
Tak to wygląda cały parking. Tutaj już widzicie, od razu stoimy przy polach z kwiatami. Zapach jest przepiękny. Cudnie, zobacz. Jak dywan to wszystko wygląda.
Po prostu.
Zobacz tutaj. Tu w Holandii to ja nie będę ryzykował.
No nie, nie, nie. Nie.
Za dziewięć kilometrów sto siedemdziesiąt euro żeśmy dostali.
Tym bardziej, że nam się śpieszy. Ostatnio przyszedł mandacik z Belgii.
O no, ostatnio przyszło sześćdziesiąt trzy euro z Belgii.
Tak więc. Za darmo komuś oddawać pieniądze, ja też nie, nie jestem chętna.
No proszę, kurde, jakie zmiany zaczynam zauważać u ciebie, mój Niki Laudo, ty.
Pan prosto, proszę.
Zuid-Nederland to jedno z miejsc, gdzie gołym okiem zobaczymy wyrwane morzu ziemię. Powierzchnia Holandii to czterdzieści jeden tysięcy pięćset dwadzieścia sześć kilometrów kwadratowych, co odpowiada jednej ósmej powierzchni naszej ojczyzny. Czyli cała Holandia plus minus to nasze dwa województwa w zaokrągleniu. Proces wyrywania ziemi morzu przez cały czas trwa, tak więc powierzchnia Holandii również powoli się zwiększa. Jak wyglądają tereny wyrwane morzu i zapory chroniące ten kraj przed Morzem Północnym, mogliście zobaczyć w naszym materiale z Lelystad kilka tygodni wcześniej. Zandvoort. To chyba najbardziej znana miejscowość, taka kurort nadmorski w Holandii, nie?
No Katwijk chyba taka. Scheveningen.
Scheveningen, no Scheveningen Haga, nie? Ale, ale, ale tak. No i mamy morze. Ale narodu dzisiaj, ja pierdzielę. Ciekawe, czy będzie gdzie zaparkować, kuźwa.
No, ciekawe jak tam pola kempingowe. Masz szlabanu ściągnęli. Wow, proszę Państwa, nad samym morzem, ale co tu się dzieje?
Tu sobie wjadę w tą dziurę, no.
Guten Tag, Entschuldigung, dort ist kein Platz.
O, super!
Okay, danke schön. Schönen Tag, tschüss.
Yeah, ciao! Ale kamperów, ja pierdolę.
No, Wielkanoc, nie?
Frytu, frytura obok stoi, wszystko tu.
Frytura stoi pod... Ach, kobieto, lepiej nie trzeba.
Tu centrum po prawej, tym razem bliżej stoimy tego centrum. Wcześniej żeśmy stali bardziej po środku.
Dalej byśmy stali, wiesz?
Tym razem zwiedzamy prawą stronę. Juhu! Witamy w Zandvoort.
Mamy Zandvoort.
Po raz kolejny. Juhu! Czasami tak jest, jak miejsca się spodobają, to człowiek wraca do nich. Pogoda idealna, plus osiemnaście, szczere słońce, a oto morze.
Piękne holenderskie, szerokie plaże. Plaże Holendrzy mają cudne. I to obojętnie, gdzie byś nie pojechał, chociaż tam już na Zeelandzie, to nie na Zeelandzie. Tam raczej jest więcej takiej infrastruktury, czy takich yy, jakichś zapór przeciw, przeciwpowodziowych. A tutaj jest taka, wiesz, typowa plaża, taka szeroka, znaczy szeroka. Mamy połowę kwietnia. Zobaczcie, jak to jest cudnie. To za dwa, trzy tygodnie to się już ludzie będą kąpać. Potem wam pokażemy, ile rybka kosztuje nad morzem w Holandii i podejrzewam, że ta rybka na, z holenderskiego morza będzie tańsza jak, jak polska.
Zandvoort to jeden z najpopularniejszych kurortów w Holandii. W miesiącach letnich oprócz turystów głównie z Niemiec i Belgii spotkamy tutaj mieszkańców Amsterdamu. Jest ich to ulubione miejsce wypoczynku, mimo że najsłynniejszą holenderską plażę Scheveningen w Hadze mają w zasadzie pod nosem.
Jesteśmy teraz akurat w momencie, kiedy jest odpływ. Morze się bardzo cofnęło do tyłu. Ale zobaczcie, ile morze zabiera, jak jest przypływ.
Szok.
Tak jest mokry piasek, tak w zasadzie trzy czwarte plaży morze zabiera. Dwa razy dziennie.
Sama miejscowość Zandvoort to małe miasteczko z zaludnieniem na poziomie około osiemnastu tysięcy osób. Ale najbardziej znaną atrakcją w Zandvoort jest tor Formuły pierwszej, Circuit Park w Zandvoort, gdzie odbywają się prestiżowe wyścigi. W roku dwudziestym pierwszym zwycięzcą został Max Verstappen z teamu Red Bull Racing Honda. Poza wyścigami formuły rozgrywane są zawody motorowe, rajdy samochodowe i amatorska liga automobilklubów holenderskich. Odwiedzając Zandvoort w weekend na pewno traficie na jakieś zawody lub treningi. Na tor niekoniecznie trzeba kupować bilety. Pokażemy Wam, gdzie iść, by rywalizację na torze oglądać gratis. Oczywiście nie jest to widok z pierwszego rzędu, ale dla zaspokojenia ciekawości wystarczy w zupełności.
By dostać się w okolice toru, musimy z promenady przy plaży przejść na drugą stronę ulicy i kierować się na punkt widokowy. Punkt ten na pewno zobaczycie niezależnie od której strony parkujecie. W zasadzie mieści się on w okolicach połowy parkingu. Obok jest furtka do rezerwatu przyrody. Wchodzimy na obszar ochrony przyrody i kierujemy się w stronę wieży radaru, widocznej nieopodal. Tuż przy tej wieży na górce zostaje już tylko wybrać nam miejsce. Od parkingu to jakieś pięćset metrów.
O, jadą, jadą. Widzisz? Co kawałek na polu dla kamperów stoi taki wynalazek, gdzie można kupić frytki. Kupiliśmy frytki, rybkę, zaraz zobaczymy, ile to będzie kosztowało, ale ja jestem przekonany już teraz, że to będzie kosztowało mniej jak nad polskim morzem.
Chcesz kiberlinki?
O.
Z frytami? Czy z czym? Też
I za taką rybę żeśmy zapłacili dwie porcje z frytkami dziewiętnaście euro, czyli osiemdziesiąt, trochę ponad osiemdziesiąt złotych na polskie.
Na tym kończymy naszą relację z Zandvoort. Jeśli dotarłeś do tego momentu, to daj suba lub łapkę. Dla algorytmu YouTube'a jest to bardzo ważne, a nas motywuje do działania. Pozdrawiamy i do zobaczenia wkrótce.